Anna zawsze chciała nauczyć się francuskiego. Od samego początku naszej znajomości wielokrotnie powtarzała mi, jak bardzo kocha ten melodyjny, wyrafinowany język. Z natchnieniem opowiadała mi o swoim pragnieniu, by pewnego dnia znaleźć się w Paryżu, spacerować wzdłuż nabrzeża Sekwany, usiąść w małej kawiarni na Montmartre i swobodnie, bez skrępowania rozmawiać z mieszkańcami w ich języku. Za każdym razem miała ten błysk w oczach, który pojawia się tylko u ludzi, którzy pasjonują się czymś więcej niż tylko kolejnymi wakacjami lub nową rzeczą. Widziała we francuskim coś wyjątkowego, klucz do całego świata, który do tej pory mogła sobie tylko wyobrażać. Ale wtedy nie zwracałem na to większej uwagi. Zanurzony w pracy i troskach codziennego życia, nie zdawałem sobie sprawy, dlaczego było to dla niej tak ważne. Myślałem, że to tylko chwilowa zachcianka, hobby, o którym zapomni za kilka tygodni, gdy pojawią się nowe zmartwienia. Po co nam francuski? Praca, rodzina, dzieci, czy w tym wszystkim jest miejsce na takie fantazje? Poza tym nauka nowego języka wymagała czasu i wysiłku, a my mieliśmy już sporo obowiązków domowych, opiekę nad dziećmi i codzienne życie. Ale Ania była nieugięta. Nie chciała zrezygnować ze swojego marzenia. Pewnego wieczoru, kiedy wróciłem do domu po wyjątkowo długim dniu w pracy, spokojnie oznajmiła, że zapisała się na kurs francuskiego w lokalnym centrum językowym. Byłem trochę zaskoczony, nie spodziewałem się, że rzeczywiście podejmie taki krok. Ale nie sprzeciwiłem się. W końcu to jej decyzja i jeśli naprawdę chce to zrobić, to kim ja jestem, by jej to wyperswadować? Niech się uczy, pomyślałem, to jej osobista przestrzeń, jej zainteresowania. Zajęcia odbywały się trzy razy w tygodniu wieczorami. Za każdym razem Anna wracała do domu dosłownie podekscytowana. Jej oczy błyszczały, twarz była pełna entuzjazmu i natychmiast zaczynała demonstrować swoją nową wiedzę. Witała mnie, gdy wchodziłem do domu po pracy. Z trudem próbowałem powtórzyć coś, co przypominało francuski zwrot, ale moje nieporadne próby często wywoływały jej śmiech. Sprawiało jej to szczególną przyjemność, nie tylko była zadowolona z własnych postępów w nauce języka, ale także z faktu, że stałem się częścią jej nowego hobby, choć pośrednio. W miarę upływu tygodni nie mogłem nie zauważyć, jak Anna się zmieniła. Wydawała się rozkwitać, bardziej pewna siebie, lekka i zainspirowana. Francuski był teraz wszędzie w naszym domu. Nie tylko nuciła melodyjne francuskie piosenki, które ledwo mogłem rozpoznać, ale także gotowała francuskie potrawy, babeczki migdałowe, crème brûlée, a nawet próbowała zrobić bœuf bourguignon. Francja stała się częścią naszego codziennego życia, nawet jeśli na odległość. Anna czytała francuskie książki, zapisywała słowa w zeszycie, opowiadała mi o swoich nowych odkryciach. Cieszyłem się razem z nią, obserwując, jak to nowe hobby daje jej szczęście, ale czasami czułem dziwne ukłucie zazdrości. Wydawało się, że język francuski zajął miejsce, które wcześniej należało tylko do mnie. Jej myśli i czas były teraz poświęcone temu nowemu światu, podczas gdy ja, pochłonięty pracą, pozostawałem coraz bardziej w tle. Pewnego wieczoru, kończąc dzień wcześniej niż zwykle, postanowiłem zrobić jej niespodziankę. Wpadłem na pomysł, by odebrać ją z zajęć i zabrać na kolację do jednego z tych miejsc, które tak lubiła opisywać, przytulnego francuskiego bistro, z delikatnym światłem i aromatem świeżych bagietek, gdzie moglibyśmy spędzić wieczór razem. Wiedziałem, że jej się to spodoba, że taki gest będzie miły i niespodziewany.
Poza tym chciałem znów poczuć, że jestem dla niej ważny, że między nami jest coś więcej niż tylko rutyna. Przyjechałem do centrum językowego piętnaście minut przed końcem zajęć. Po zaparkowaniu samochodu w pobliżu, wszedłem do budynku i zacząłem iść na pierwsze piętro, gdzie odbywał się kurs. Na korytarzu panowała cisza, a zza zamkniętych drzwi dochodziły jedynie stłumione głosy nauczycieli i uczniów. Powoli podszedłem do drzwi jej klasy, postanawiając poczekać, aż zajęcia się skończą. Zza zamkniętych drzwi słyszałem urywki francuskiego i nagle zdałem sobie sprawę, jak niewiele wiem o jej nowym świecie. Z jednej strony byłem dumny z Anny, że odniosła taki sukces, ale z drugiej strony nie mogłem pozbyć się wrażenia, że jej życie wydaje się teraz być gdzieś poza naszym. Gdy zbliżyłem się do właściwego biura, usłyszałem śmiech Anny. Jej śmiech był tak swobodny i jowialny, jakby cieszyła się każdą minutą tej chwili. Ale coś w jej głosie sprawiło, że byłem ostrożny. Brzmiał inaczej żywo, ale jednocześnie zbyt osobiście, niemal intymnie. Zatrzymałem się przed drzwiami, nasłuchując, co się za nimi dzieje. Męski głos powiedział coś po francusku, pewnie, aksamitnie. Anna odpowiedziała radosnym śmiechem, który zdawał się przerywać ciszę wewnątrz mnie, wypełniając moje serce niepokojem i dziwnym uczuciem, że jestem świadkiem czegoś, czego nie powinienem widzieć. Mój oddech przyspieszył i poczułam, jak pocą mi się dłonie. Moja głowa wypełniła się niespokojnymi myślami, co się dzieje za tymi drzwiami? Dlaczego jej śmiech brzmi, jakby między nimi było coś więcej niż tylko nauczyciel i uczeń? Brak możliwości zobaczenia, co się dzieje, tylko potęgował niepokój. Stałem na korytarzu, zamrożony w miejscu, jakby ktoś mnie zatrzymał, ale w środku wszystko się waliło. Niepokój powoli przeradzał się w paranoję. Wsłuchiwałem się w każdy dźwięk, próbując wyłapać sens ich rozmowy, ale francuska mowa była mi prawie obca. Jej śmiech i jego głos były wszystkim, co pozostało mojej wyobraźni. A ona już rysowała obrazy, jeden gorszy od drugiego. Przez kilka sekund walczyłem ze sobą, mając nadzieję, że moje podejrzenia okażą się puste, że otworzę drzwi i zobaczę Annę w jej zwykłym środowisku do nauki, otoczoną podręcznikami i notatkami. Ale coś mnie powstrzymywało, jakaś ciemna strona mojego umysłu szeptała, że nie powinienem tego robić, że nie jestem gotowy zobaczyć prawdy, cokolwiek to było. Ale niepokój narastał. W końcu, zdeterminowana, chwyciłam za klamkę, czując coraz szybsze bicie serca. Wzięłam głęboki oddech, by się uspokoić i otworzyłam drzwi, mając nadzieję, że moje obawy były bezpodstawne. To, co zobaczyłam za progiem, sprawiło, że zamarłam. Gdy tylko moje oczy skupiły się na tym, co się działo, poczułem, jak ziemia usuwa mi się spod stóp. Anna siedziała na stole, jej twarz promieniała żywym zainteresowaniem, jej oczy były utkwione w mężczyźnie, który stał przed nią, pochylając się zbyt blisko. Ten mężczyzna, wysoki, szczupły, około trzydziestu pięciu lat, trzymał rękę na jej ramieniu, a jego postawa, jego spojrzenie, wszystko to wyglądało zupełnie nieodpowiednio do normalnej sesji nauki. Ich postawa była tak bliska, tak intymna, że poczułam, jak moje serce ściska paląca fala zazdrości i bólu. Przez kilka sekund w pokoju panowała głucha cisza, jakby czas się zatrzymał, jakby cały świat zamarł w oczekiwaniu. Anna, początkowo pochłonięta swoim rozmówcą, nagle odwróciła głowę i zobaczyła mnie stojącego w progu. Jej twarz natychmiast zmieniła się z zaskoczonej w przerażoną.
Zawołała, Sierioża. Co ty tu robisz? W jej głosie słychać było wyraźne zmieszanie, co tylko wzmogło moje podejrzenia. W tym momencie nie mogłem wydusić z siebie słowa. Tysiąc myśli naraz zdawało się wirować w mojej głowie, a każda z nich niosła ze sobą więcej niepokoju i niepewności. Jak długo to już trwa? Co tak naprawdę jest między nimi? Czy naprawdę przez cały ten czas, gdy tak namiętnie podchodziła do francuskiego, miała zupełnie inny powód do tej namiętności? Mężczyzna, który do tej pory milczał, jako pierwszy przerwał ciężką ciszę. Wypowiedział, dobry wieczór, jego głos był spokojny, równy, jakby nie wydarzyło się nic nadzwyczajnego. Pan musi być mężem Anny? Dużo mi o tobie opowiadała. Wpatrywałam się w niego, próbując stłumić złość, która narastała z każdym jego słowem. Nie mogłem ukryć swojej wrogości. Wszystko, co czułem w tym momencie, było mieszanką gniewu, frustracji i zazdrości. Tak, jestem jej mężem, powiedziałem w końcu, starając się panować nad głosem. A ty jesteś, jak zakładam, jej nauczycielem? Podkreśliłem ostatnie słowo, mając nadzieję, że wyjdzie z sarkazmem, który czułem. Chciałem zrozumieć, jak daleko zaszła ich relacja i co tak naprawdę się dzieje. Anna szybko zeskoczyła ze stołu, jej twarz była blada, podeszła do mnie, jakby chciała się wytłumaczyć, uspokoić mnie, ale jej próby wyglądały nieporadnie i niezręcznie. Sierioża, to jest Jean-Pierre. Jest naszym nauczycielem. My tylko U M. Ćwiczyliśmy sketch na zajęcia, powiedziała, jej głos był napięty, jakby próbowała znaleźć wymówkę, która brzmiałaby wiarygodnie. Spojrzałem na nią z niedowierzaniem, czując, jak ogarnia mnie oszołomienie i zazdrość. Sketch? Zapytałem z gorzkim uśmiechem, patrząc jej prosto w oczy. Na stole? Jean-Pierre wystąpił naprzód, wyraźnie próbując rozładować napiętą atmosferę, która z minuty na minutę stawała się coraz bardziej napięta. Jego głos brzmiał zaskakująco spokojnie, jakby to była dla niego normalna sytuacja. Monsieur, proszę pozwolić mi wyjaśnić, zaczął, starając się znaleźć odpowiednie słowa. Przygotowujemy małe przedstawienie na zakończenie kursu. To scena z jednej z najsłynniejszych francuskich sztuk, a my właśnie ją ćwiczyliśmy. Poczułam, jak wzbiera we mnie fala irytacji, rosnąca z każdym jego słowem. To było tak, jakby starał się wszystko wyjaśnić i uczynić sytuację mniej podejrzaną. Ale nie mogłam i nie chciałam go dłużej słuchać. Podnosząc rękę, powstrzymałam go ostrym gestem. Nie chcę nic od ciebie słyszeć, powiedziałam z powściągliwością, która sama ledwo nad sobą panowała. Odwróciłem się do Anny, której spojrzenie było teraz pełne zakłopotania i niepokoju. Anno, wychodzimy, powiedziałem cicho, ale stanowczo, nie pozostawiając miejsca na sprzeciw. Jej oczy natychmiast wypełniły się mieszaniną przeprosin i błagania. Serioża, proszę, nie wyciągaj pochopnych wniosków, powiedziała prawie szeptem, ale jej głos brzmiał powściągliwie i napięty, jakby bała się, że jedno niewłaściwe słowo wszystko zrujnuje. Porozmawiajmy.
Wszystko ci się pomyliło. Jej próba uspokojenia sytuacji wydawała się niezdarna, jakby nie do końca rozumiała, jak znalazła się w tej sytuacji. Czułem, jak złość i uraza narastają w mojej klatce piersiowej niczym wrząca woda, która zaraz wypłynie spod pokrywki. Jej słowa tylko dolały oliwy do ognia, sprawiając, że poczułam się jeszcze bardziej niesprawiedliwa. Porozmawiam z tobą w domu, odpowiedziałam krótko, odwracając się, by nie widzieć jej błagalnego spojrzenia. Nie mogłem zostać w tym pokoju ani sekundy dłużej. Anna, nie chcąc jeszcze bardziej eskalować sytuacji, szybko zebrała swoje rzeczy, skinęła przepraszająco na Jean-Pierre'a i ruszyła za mną niemal biegiem. Schodziliśmy po schodach w milczeniu. Cisza między nami była przytłaczająca, jakby coś niewidzialnego stało między nami, a każdy krok był trudny. Ledwo zdawałem sobie sprawę z otoczenia, chłodnego wieczornego powietrza, hałasu samochodów nadjeżdżających z ulicy, nawet jej szybkich kroków za mną, wszystko to wydawało się drugorzędne wobec szalejącego we mnie huraganu. Nie wiedziałem, co myśleć. Wszystko wydawało się tak nierealne, że ledwo mogłem zebrać myśli. Kiedy wsiedliśmy do samochodu, siedziałem tam przez chwilę, wpatrując się przed siebie, czując, jak moje palce nerwowo ściskają kierownicę. Anna usiadła obok mnie, nie odzywając się ani słowem. Wiedziałem, że czekała, aż się odezwę, ale za każdym razem, gdy próbowałem znaleźć odpowiednie słowa, moje myśli wracały do tego momentu w gabinecie, sposobu, w jaki patrzyła na Jean-Pierre'a, sposobu, w jaki się z nim śmiała, sposobu, w jaki stał zbyt blisko niej z ręką na jej ramieniu. W końcu przerwałem ciężką ciszę, zadając pytanie, które dręczyło mnie przez cały ten czas, jak długo to już trwa. Mój głos zabrzmiał niespodziewanie cicho, ale w środku starałem się powstrzymać od eksplozji emocji. Usłyszenie jej odpowiedzi było dla mnie ważne, a jednocześnie bałem się jej. Anna westchnęła, jej twarz wyrażała mieszankę zmęczenia i frustracji. Serioża, nic się nie dzieje, powiedziała cicho, patrząc na mnie z pewnego rodzaju desperacją. Wszystko jest nie tak. Jej głos był miękki, ale wyczuwałem w nim napięcie. Wydawała się wierzyć w to, co mówi, ale to nie sprawiło, że moje wątpliwości i niepokój zniknęły. Odwróciłem się do niej, nie powstrzymując już emocji. Czy źle zrozumiałam? Zapytałem, czując narastający gniew. Przyłapałem cię praktycznie w ramionach innego mężczyzny. Co w tym złego? Moje słowa zabrzmiały głośniej, niż się spodziewałem, ale nie mogłem ich dłużej powstrzymywać. Każda chwila w gabinecie, każdy gest Jean-Pierre'a i spojrzenie Anny wydawały mi się zbyt jasne, by można je było zinterpretować w jakikolwiek inny sposób. Anna westchnęła ponownie, teraz z nutą irytacji. Serioża, naprawdę przećwiczyliśmy tę scenę, nalegała. To na nasze przyjęcie z okazji ukończenia szkoły. Chcieliśmy zaskoczyć wszystkich studentów i wykładowców. To była tylko część przedstawienia, przysięgam. Mówiła to wszystko z takim przekonaniem, że przez chwilę zaczęłam nawet wątpić we własne uczucia. Ale potrząsnąłem głową, nie wierząc w ani jedno jej słowo. I musiałaś usiąść na stole, żeby to zrobić. Anno, widziałam, jak na niego patrzysz, powiedziałam, starając się zachować spokój, mimo że w środku byłam wściekła. Nie jestem ślepa. Anna delikatnie wzięła mnie za rękę, jej dotyk był miękki, ale natarczywy, jakby chciała przywrócić więź, która wydawała się być na skraju zerwania.
Serioża, posłuchaj mnie, jej głos brzmiał pewnie, ale była w nim nuta niepokoju. Jean-Pierre naprawdę jest wspaniałym nauczycielem. Tak, jest charyzmatyczny i tak, podziwiam jego wiedzę, jego podejście do nauczania, jego talent do przekazywania języka w taki sposób, że wydaje się żywy. Ale musisz zrozumieć, że to wszystko to tylko szacunek dla jego profesjonalizmu. Nie ma i nie może być między nami nic więcej. Jesteś dla mnie jedyna. Instynktownie cofnęłam rękę, czując mieszankę nieufności i bólu. Jeśli to prawda, powiedziałam ostro, to dlaczego nic mi nie powiedziałeś o tym występie? Dlaczego wszystko wydawało się takie dwuznaczne? Dlaczego to ukrywałeś? Moje słowa zabrzmiały ostro, ale nie mogłem powstrzymać rosnącego podniecenia. Obraz Anny i Jean-Pierre'a stojących tak blisko siebie wciąż powracał do moich myśli. Anne zamilkła, jakby jej słowa nagle się skończyły i szukała odpowiedzi. Widziałem, jak odwraca wzrok, jakby zbierała myśli. Wydawało się, że próbuje dobrać odpowiednie słowa, by wyjaśnić, co się dzieje. Chciałam cię zaskoczyć, powiedziała w końcu, patrząc mi w oczy, a jej głos stał się cichszy i łagodniejszy. Przygotowujemy scenę z Cyrano de Bergerac, to bardzo piękna i poruszająca opowieść o miłości, o pasji, o słowach i języku. To sztuka, która tak wiele dla nas znaczy, dla całego kursu, i chciałam ją dla ciebie zagrać na zakończenie, żeby pokazać ci, czego się nauczyłam przez cały ten czas. Jej słowa brzmiały szczerze i poczułem, jak lód zaczyna się we mnie topić, ale niepokój wciąż nie ustępował. Spojrzałem jej w oczy, próbując dowiedzieć się, czy mówi prawdę, czy to tylko kolejna piękna historia, która ma wygładzić szorstkie krawędzie. Widziałem szczerość w jej spojrzeniu, ale uraza i zazdrość wciąż we mnie kipiały. Te uczucia były zbyt silne, by tak łatwo odpuścić. Serioża kontynuowała cicho, jej głos był pełen bólu, jakby zdawała sobie sprawę, że mnie zraniła, nawet jeśli nieumyślnie. Wiem, jak to wyglądało z zewnątrz. I wiem, jak się teraz czujesz. Ale musisz mi zaufać, jesteś dla mnie jedyny. Ten kurs francuskiego jest częścią mojego marzenia, które miałem od dawna, wiesz, jak zawsze chciałem nauczyć się francuskiego. A ty pomogłeś mi je zrealizować. Wspierałeś mnie, kiedy zdecydowałam się na ten kurs, wierzyłeś we mnie i nie chcę, żeby cokolwiek zniszczyło to, co mamy. Nie powinno być między nami nieufności. Wzięłam głęboki oddech, próbując uporządkować myśli i trochę się uspokoić. Słowa Anny brzmiały rozsądnie, ale moje serce wciąż było rozdarte między urazą a chęcią uwierzenia jej. Anno, zaczęłam powoli, wciąż czując napięcie w środku, po prostu nie wiem, co myśleć. Przez ostatnie kilka tygodni byłaś tak pochłonięta tymi zajęciami, tak często mówiłaś o Jean-Pierre, jego metodach, jego lekcjach, że wydawało mi się, jakbyś już nie była ze mną. A teraz przyłapuję cię w tej sytuacji. To było zbyt nagłe. Anna westchnęła ponownie, jej ramiona lekko opadły, jakby poczuła ciężar moich słów. Rozumiem, powiedziała cicho, spuszczając wzrok na swoje dłonie, powinnam była powiedzieć ci o przedstawieniu wcześniej. Nie chciałam, żeby to wyglądało na coś tajnego. Chciałam zrobić ci niespodziankę na zakończenie szkoły. Ale teraz widzę, że to był błąd. Spojrzała w górę z żalem w oczach. Wyglądało na to, że dręczył ją obrót spraw i fakt, że jej nieszkodliwy plan miał takie konsekwencje. Siedzieliśmy w ciszy, która wydawała się nieznośnie długa i ciężka. Jedynie odgłosy wieczornego miasta, dochodzące przez okno samochodu, przerywały ciszę.
Światło ulicznych latarni padało na przednią szybę, tworząc delikatną poświatę wewnątrz kabiny, ale prawie tego nie zauważyłem. Próbowałem poskładać elementy tej sytuacji, uporządkować swoje uczucia i dowiedzieć się, co dalej. Po jednej stronie skali była Anna, moja żona, kobieta, którą kochałem i z którą żyłem przez tyle lat, a po drugiej obraz tego, co widziałem dzisiaj i poczucie, że coś się między nami zmieniło. Wiesz, powiedziałem w końcu, może ja też powinienem zapisać się na ten kurs. Anna spojrzała na mnie ze zdziwieniem. Mówisz poważnie? Przytaknąłem. Tak. Widzę, jak wiele znaczy dla ciebie francuski. Może jeśli będziemy uczyć się razem, lepiej zrozumiem twoją pasję. Może to pomoże nam się do siebie zbliżyć. Do oczu Anny napłynęły łzy. Och, Sierioża. To byłoby wspaniałe. Naprawdę jesteś na to gotowa? Jestem gotowa spróbować, odpowiedziałam. Ale pod jednym warunkiem. Jaki? Zapytała Anna. Żadnych więcej prób na stole, powiedziałem, próbując się uśmiechnąć. Anna roześmiała się przez łzy i przytuliła mnie mocno. Obiecuję. Tylko biurka i krzesła. Siedzieliśmy w swoich ramionach, a ja czułem, jak stopniowo opuszcza mnie napięcie. Tak, to była trudna sytuacja i wciąż mieliśmy wiele do omówienia. Ale w tym momencie zdałam sobie sprawę, że nasz związek jest silniejszy, niż myślałam. Więc, powiedziałem, odsuwając się, co opowiesz na kolację w tym francuskim bistro, o którym mi mówiłaś? Oczy Anny zabłysły. Z przyjemnością. Ale zamówię po francusku. Umowa stoi, uśmiechnąłem się. Ale tylko jeśli nauczysz mnie mówić kocham cię po francusku. Je t'aime, wyszeptała Anna. Je t'aime, powtórzyłem i w tym momencie zdałem sobie sprawę, że niezależnie od tego, jakie wyzwania przed nami stoją, nasza miłość pomoże nam je razem pokonać. Odjechaliśmy, zostawiając za sobą centrum językowe i wszystkie nieporozumienia tego wieczoru. Przed nami była kolacja wypełniona francuską kuchnią i rozmowami o przyszłości, przyszłości, w której będziemy uczyć się nie tylko nowego języka, ale także siebie nawzajem, odkrywając na nowo piękno naszego związku. Ta okazja była dla nas ważną lekcją. Pokazała, jak łatwo może dojść do nieporozumień i podejrzeń, jeśli nie dzielimy się ze sobą naszymi myślami i planami. Ale pokazała też siłę naszej miłości i chęć pracy nad związkiem. Od tego dnia zaczęliśmy więcej rozmawiać, dzieląc się naszymi marzeniami i obawami. Zacząłem uczęszczać na lekcje francuskiego z Anne i chociaż język był dla mnie trudny, cieszyłem się każdą minutą spędzoną z nią. Razem uczyłyśmy się nowych słów, śmiałyśmy się z mojej okropnej wymowy i marzyłyśmy o przyszłej podróży do Paryża. Jean-Pierre okazał się naprawdę świetnym nauczycielem i zrozumiałam, dlaczego Anne tak bardzo go podziwiała. Ale teraz nie byłem zazdrosny, widziałem, jak oczy mojej żony rozjaśniają się, gdy mówi do mnie po francusku i wiedziałem, że nasza miłość z każdym dniem staje się coraz silniejsza. Miesiące później, gdy staliśmy na scenie na rozdaniu dyplomów, grając tę samą scenę z Cyrano de Bergerac, złapałem spojrzenie Anny i wiedziałem, że podjąłem właściwą decyzję. Nasze małżeństwo stało się silniejsze, nasza miłość głębsza, a wszystko to dzięki nieoczekiwanemu zrządzeniu losu i lekcjom francuskiego. Chcę natychmiast przeprosić za wszelkie błędy w tekście lub dubbingu. Dopiero się uczę, a język tego kanału nie jest moim ojczystym.
Dubbing jest wykonywany przy pomocy sztucznej inteligencji. Proszę o wskazanie błędów, abym mógł je naprawić i poprawić jakość treści. Będzie mi również miło, jeśli podzielisz się swoimi przemyśleniami na ten temat. Wasze wsparcie w komentarzach bardzo motywuje mnie do dalszego poszukiwania nowych interesujących historii. Dziękuję za zrozumienie i udział. Subskrybuj kanał i umieść dzwonek, aby nie przegapić nowych historii.